V-Day Uniwersytet Warszawski jest drugą edycją kampanii przeciw przemocy wobec kobiet i dziewczyn. Organizatorki na całym świecie między lutym a kwietniem wystawiają monologi Waginy, żeby skłonić widzów do rozmowy na temat przemocy wobec kobiet i dziewczyn, a także zebrać pieniądze i wesprzeć organizacje, które pomagają ofiarom przemocy. Eve Ensler przeprowadziła wywiady z ponad dwustoma kobietami na całym świecie. Z tych wywiadów powstała sztuka, a później książka, które noszą tytuł Monologi Waginy. Spektakl został wystawiony pierwszy raz w Nowym Jorku i wtedy powstał też ruch V-Day, który przez czternaście lat rozrósł się do ponad sześciu tysięcy kampanii w ponad stu czterdziestu krajach. Zgłosiłam się do organizatorek V-Day w Stanach Zjednoczonych, żeby przenieść kampanię do Polski. W marcu dwa tysiące jedenastego pierwszy raz V-Day odbył się na Uniwersytecie Warszawskim i była to pierwsza kampania tego typu w Polsce.
A dzisiaj przyszłam właśnie dlatego, żeby zobaczyć, w jaki sposób dziewczęta zinterpretowały tekst Eve Ensler i zobaczyć, być może coś, coś zmieni, tak? Przyda nam nowych emocji, zwróci uwagę na bardzo istotny współcześnie problem. A dzięki Facebookowi na pewno więcej osób mogło dowiedzieć się o wszystkich akcjach. Są tak profesjonalnie przeprowadzone i pozostaje mi tylko trzymać kciuki, żeby w przyszłości V-Day no, nie zniknął z kampusu, zwłaszcza z kampusu Uniwersytetu Warszawskiego, tylko jak taka plaga rozprzestrzenił się.
Robię się szalenie dzika! Dzwoni telefon, mama! Jestem pewna, że wie, na wszystkim mnie przyłapie. Próbuję zachowywać się normalnie. Kiedy dostaję do ręki słuchawkę, próbuję oddychać głęboko. Co z tobą? Biegłaś? Nie, mamo! Ćwiczyłam! Wtedy prosi piękną sekretarkę, żeby na pewno nie było z nami żadnych chłopców. A ona odpowiada: proszę mi wierzyć, nie ma tu żadnych chłopców. Rano boję się, że stałam się lesbą, bo jestem po uszy w niej zakochana. Ona się śmieje, ale nigdy już jej potem nie widuję. Potem zrozumiałam, że była moim niepoprawnie politycznie nieoczekiwanym wybawieniem.
Okazało się, że Bob kocha waginy. Jest koneserem. Uwielbia ich fakturę, smak, zapach, ale najbardziej ich wygląd. Po prostu musi na nie patrzeć. Kiedy pierwszy raz uprawialiśmy seks, powiedział, że musi mnie zobaczyć. Tutaj jestem.
Nie rozumiesz. Muszę cię zobaczyć.
Zapal światło, powiedziałam, myśląc, że to jakiś świr i lepiej nie robić z nim tego po ciemku. Włączył światło i powiedział.
Okej, jestem gotowy. Gotowy, by cię zobaczyć.
Ale halo, tutaj jestem. Zaczął mnie rozbierać. Co robisz, Bob?
Muszę cię zobaczyć.
Ale nie ma takiej potrzeby, po prostu to zrób.
Muszę zobaczyć, jak tam wyglądasz.
Ale chyba widziałeś już czerwoną skórzaną kanapę. Bob nie przestawał. Chciałam zwymiotować i umrzeć. To jest potwornie intymne, nie możesz po prostu przejść do rzeczy.
Nie, ona to ty. Muszę ją obejrzeć.
Pięknie dziewczyny to wszystko zagrały i zwróciły uwagę bardzo głośno na problem, który istnieje, także chwała im za to. No, szokujący, szokujący spektakl.
A ja czułem się jak facet, który wpadł na wieczór panieński, z jednej strony śmieszny, z drugiej strony wstrząsający, z jednej strony nastrawiający pozytywnie, z drugiej strony bardzo wzruszający. Także mnóstwo emocji po tym spektaklu we mnie. No jestem pełen podziwu dla studentek Uniwersytetu Warszawskiego, nie tylko ze względu na urodę, ale też na talent, bo dziewczyny miały moc, nie? Powiem szczerze, że widzę tam kilka takich talentów aktorskich, które jak się rozwiną, to naprawdę dobra sztuka.
Tak, tak, moc była. Absolutnie.
Cała restauracja była pełna, a Bart stał po pas w wodzie. Patrzył na mnie zawiedziony, że znów to zrobiłam.
Myślę, że spektakl był e, bardziej kobiecy, bardziej dla kobiet, aczkolwiek no, ja też na tym skorzystałem. E, jakby spojrzenie na to, że, że przemoc też dotyczy wagin, to, to bardzo ciekawe podejście i bardzo, spektakl był świetnie też zrobiony.
Wiem, że wszelkie takie środowiska, które mówią o tym, przestrzegają, mają, niosą w sobie misję i cel i że za tym idzie naprawdę wielki naprawczy system.
Ja już jestem drugi raz. Tym razem y, podobało mi się nawet bardziej niż za pierwszym. Program był bardziej urozmaicony. Co mogę powiedzieć? Brawo za odwagę. Dziewczyny y, zrobiły dobrą robotę.
Dzisiejsza premiera jest oficjalnym otwarciem studenckiej kampanii V-Day Uniwersytet Warszawski przeciw przemocy wobec kobiet i dziewczyn. Spektakl Monologi Waginy możecie zobaczyć jeszcze dwa razy, szesnastego i trzydziestego marca. Proponujemy Wam także warsztaty z samoobrony, warsztaty dotyczące przemocy psychicznej, przemocy seksualnej i molestowania, a także pokazy filmów i akcje animacyjne.